Zapraszam Was na film 10 faktów o Mikołaju Koperniku. Pierwsze. Mikołaj Kopernik urodził się 19 lutego 1473 roku w Toruniu. Mikołaj Kopernik jest znany z tego, że odkrył, że Ziemia krąży wokół Słońca, że był astronomem. Jego tata to Nikolaus Copernicus, a jego mama to Barbara Wackenrode. Drugie. Studiował w Krakowie, gdzie zainteresował się astronomią. Następnie studiował we Włoszech prawo i medycynę w Bolonii i Padwie, a na Uniwersytecie w Ferrarze uzyskał stopień doktora prawa kanonicznego. Mikołaj Kopernik był nie tylko uczonym, który wiele lat poświęcił badaniom w swej fromborskiej pracowni. Stanowił przykład wszechstronnie wykształconego człowieka renesansu. Znał grekę i łacinę. Podczas studiów we Włoszech spotkał się z Leonardem da Vinci, doradzał, jak zapobiegać utracie wartości pieniądza, sporządził mapę Prus, pisał wiersze. Był lekarzem, duchownym, mężem stanu, aktywnie uczestniczył w sejmikach pruskich, jeździł na sejm walny do Krakowa. Trzecie. Nie wiadomo dokładnie, jak długo Kopernik pisał swoje największe dzieło De Revolutionibus Orbium Coelestium, o obrotach sfer niebieskich. W przedmowie przyznał, że rękopis przeleżał w ukryciu wiele lat. Niemal do ostatniej chwili przed oddaniem do druku manuskrypt był poprawiany i uzupełniany. W najważniejszej pierwszej księdze autor opisał położenie wszystkich sfer oraz tor, po którym porusza się Ziemia. W pozostałych księgach zestawił ruchy innych planet. Dzieło zostało wydane w Norymberdze w ostatnich dniach życia Kopernika, który prawdopodobnie nie zdążył zobaczyć go w druku, lub obejrzał je na łożu śmierci 24 maja 1543 roku. Czwarte. Kalendarium 19 lutego 1473, w Toruniu urodził się Mikołaj Kopernik 1483, śmierć ojca 1491, studia w Krakowie 1496, studia na Wydziale Prawa Uniwersytetu w Bolonii 1500, pobyt w Rzymie, kurs prawa kanonicznego 1501, studia medyczne w Padwie 1503, doktorat prawa kanonicznego w Ferrarze 1504-1510, lekarz i sekretarz biskupa warmińskiego 1510, kanonik we Fromborku, obserwacje astronomiczne około 1515, początek pracy nad De Revolutionibus Orbium Coelestium 1520-1521, obrona Olsztyna w czasie wojny polsko-krzyżackiej 1521, administrator dóbr kapituły warmińskiej, powrót do Fromborka 1543, ukazuje się drukiem De Revolutionibus Orbium Coelestium 24 maja 1543, śmierć Mikołaja Kopernika. Piąte.
Mikołaj Kopernik spędził w Toruniu 18 lat swojego życia, wychował się w majętnej rodzinie. Jego ojciec Mikołaj Kopernik zajmował się handlem miedzią, zwłaszcza z Gdańskiem i Krakowem, był też ławnikiem miejskim. Młody Mikołaj dorastał w rodzinie, która zapewniła mu dostanie życie, wolne od trosk materialnych. Szóste. Na rynku staromiejskim, tuż przy ratuszu od 170 lat stoi pomnik astronoma. Wykonane w roku 1853 dzieło przedstawia Kopernika w profesorskiej todze. Palcem prawej ręki wskazuje on niebo, a w lewej trzyma astrolabium. Łaciński napis na cokole pomnika głosi: Mikołaj Kopernik, Toruńczyk, ruszył ziemię, wstrzymał słońce i niebo siódme. Ponad 500 lat temu odkrycie Kopernika zrewolucjonizowało pogląd na budowę wszechświata. Dziś wiedzę o kosmosie znakomicie przybliżają popularne seanse w toruńskim planetarium. Gwiezdne konstelacje, odległe planety i galaktyki prezentowane są na kopule o średnicy 15 m. Interaktywne stanowiska w sali orbitarium pozwalają zrozumieć często skomplikowane zjawiska zachodzące w kosmosie. Ósme. Następcy wielkiego Toruńczyka kontynuują badania kosmosu w obserwatorium astronomicznym w miejscowości Piwnice, oddalonej około 15 km od Torunia. Wśród nowoczesnej aparatury znajduje się tutaj m.in. największy w Europie Środkowej radioteleskop z czaszą OSR 32 m oraz mniejszy, 15-metrowy. Dziewiąte. Tych, którzy chcą dowiedzieć się więcej na temat życia najsłynniejszego torunianina, odsyłamy do oficjalnej strony biograficznej, przygotowanej przez Uniwersytet Mikołaja Kopernika we współpracy z Urzędem Miasta Torunia. Wszystkich miłośników tematyki astronomicznej zapraszamy do zapoznania się z propozycjami miejsc najdogodniejszych do obserwacji nocnego nieba w Toruniu i okolicach oraz atrakcji popularyzujących kosmos i wszystko, co z nim związane. Astronomia dla każdego, obserwacje w Toruniu i okolicach. 10. 24 maja 1543 roku ogłoszono śmierć Mikołaja Kopernika. Najlepszy astronom umarł w Fromborku. Ciekawostka. Podczas wojny z Zakonem Krzyżackim w latach 1519-1521 dowodził obroną zamku w Olsztynie. Zarządzał dobrami kościelnymi diecezji warmińskiej. Zmarł w 1543 roku we Fromborku. W roku 1532 Kopernik zakończył pracę nad dziełem o obrotach sfer niebieskich, a w 1543 pojawił się jego pierwszy wydruk. Dobra, to już na tyle, papa, do następnego.